Cześć, dzisiaj zapraszam Was na tutorial tego makijażu, makijażu skąpanego w brązie, który mi się bardzo kojarzy z latem i z sezonem, który aktualnie mamy. Dodam tylko, że makijaż oczu jest praktycznie wodoodporny, więc zapraszam do oglądania.
Zaczniemy od małej spowiedzi, czyli podkład. Idealna cera jest już oczywiście na buzi w kolorze nude. Korektor z serii Idealna Cera matujący w odcieniu fair jest pod oczami i puder Idealna Cera, który niedawno wrócił do oferty, też już jest na buzi. Brwi natomiast podkreśliłam zestawem do stylizacji brwi samym cieniem, a kości policzkowe będę konturować za pomocą rozświetlającego bronzera z serii Luxe. I widzicie teraz, jak dużym pędzlem nanoszę go śmiało, w bardzo dużej ilości na boki twarzy, po jednej i po drugiej stronie. Nie żałuję sobie, bo pamiętajcie, że ma być to bardzo taki letni, opalony makijaż. Teraz sięgam po nowe perełki w odcieniu brzoskwiniowym i je też nanoszę tym dużym pędzlem bardzo, bardzo sowicie na boki twarzy. One są, jak widzicie, w ciepłym odcieniu, ale to obiecuję końcowo da bardzo fajny efekt. Nanoszę na całe boki twarzy, bo to mi robi za róż, za ocieplenie i za rozświetlacz. Jak widzicie, będę też je nakładać resztkę tego, co mam na pędzlu, na boki skroni, gdzieś tam jeszcze na linię żuchwy, żeby stworzyć jak najbardziej opalony efekt mojej buzi, jak najbardziej taki ciepły właśnie. Jeżeli nie lubicie takiego efektu, możecie zostać oczywiście tylko przy bronzerze, natomiast mi ten efekt się bardzo podoba. Kolejnym krokiem jest duo, to jest Warm Cashmere, z tego co pamiętam. I nanoszę ten jaśniejszy cień na szczyty kości policzkowych i on mi w tym momencie będzie robić za rozświetlacz w przepięknym, takim lekko, powiedziałabym, brzoskwiniowym odcieniu. Nanoszę go też na szczyt nosa, na łuk Kupidyna i z drugiej strony tak samo. I też nie żałuję sobie tego produktu. Czas na cień główny na powiece, to jest cień w płynie, długotrwały. Pamiętajcie, że trzeba te cienie bardzo, bardzo długo mieszać, żeby obie fazy się ze sobą połączyły i wtedy, jak widzicie, one są niesamowicie napigmentowane i przepiękne. Powiem Wam też, że jeżeli nałożycie je umiejętnie, czyli na przykład dwie cieńsze warstwy zamiast jednej grubej, szybko porozcieracie i też dacie im wyschnąć, czyli przymkniecie oko albo przynajmniej nie będziecie, wiecie, patrzeć tak, żeby powstały takie załamania, to ten cień jest w 100% wodoodporny. Jego się po prostu nie da zmyć. On jest naprawdę tak trwały, że to się aż wierzyć nie chce. Tutaj pędzlem syntetycznym rozcieram i będę nakładać drugą warstwę na samej powiece ruchomej i znowu rozcierać. Wracam do paletki. Jaśniejszy cień najpierw nakładam na środek powieki, żeby troszeczkę odbić światło od centralnej części powieki, żeby ją jeszcze dodatkowo rozbłyszczyć i rozświetlić.
A ciemniejszy cień z tej samej paletki nakładam w zewnętrzne kąciki i w załamanie. Robię to dużym pędzlem, dlatego że to nie musi być super precyzyjne, ponieważ wszystko bardzo, bardzo dokładnie rozcieram cały czas, więc chcę stworzyć taki bardzo rozmyty efekt makijażu przybrązowionej powieki i też takiego kontrastu między chłodnawą powieką, chłodnym brązem na powiekach, a właśnie bardzo ciepłym makijażem twarzy, co wydaje mi się, że wygląda bardzo fajnie. Jak widzicie, wszystko dokładnie rozcieram, spoglądam w jedno duże lustro, w małe lustro i patrzę, czy wszystko jest ok. Czystym pędzlem rozcieram też obszar pod łukami brwiowymi. Nie wiem, czy zauważyłyście, że na dolną powiekę też nałożyłam ten cień w płynie, a następnie ten ciemniejszy cień z paletki. Kredką z serii Avon Glow, jaśniejszą stroną, podkreślam łuki brwiowe oraz wewnętrzne kąciki oczu. Natomiast czarna kredka Avon Super Shock ląduje na linii wodnej dolnej powieki, ale mniej więcej tylko na 1/3 długości. Maluję nią też na linii wodnej górnej powieki, żeby optycznie zagęścić brwi. Tfu, <laughs> rzęsy! A następnie rysuję nią też super cieniutką kreseczkę właściwie pomiędzy rzęsami, jedynie w zewnętrznym kąciku troszeczkę wyjeżdżam. A następnie będę tą kreskę rozcierać za pomocą ciemniejszego cienia z palety, którą używam w tym filmie, żeby stworzyć jak najbardziej subtelny, taki rozmglony, roztarty efekt. Nie chcę, żeby tam ta czerń była zbyt intensywna. No i rzęsy tuszuję za pomocą Big and False Lash. Tutaj już trochę skróciłam to tuszowanie, przy okazji też wymieniłam baterię w kamerze, więc tuszowanie dziś pominiemy. Natomiast na usta nakładam szmineczkę z serii Luxe w bardzo ładnym, cielistym, eleganckim odcieniu z taką nutą różu, który świetnie moim zdaniem pasuje do tych chłodnych oczu i pięknie kontrastuje z opaloną cerą. Tak, i to wszystko, jeżeli chodzi o ten brązowy, letni makijaż. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i dajcie kciuka w górę. Pamiętajcie też o subskrypcji naszego kanału. I do następnego razu, buziaczki. Pa, pa.